Witam was w Pressure, czyli grze, która jest dość trudna. W sumie dość trudna to mało powiedziane. No, ale wracając. W dzisiejszym odcinku będę próbował zdobyć odznakę Premium Payout. Jak coś mam ją zdobytą, to intro jest nagrywane po odcinku już. No, ale polega to na tym, że w Endless, czyli że nie ma końca, trzeba dojść do 500 drzwi. Chcę jeszcze coś kupić. Wezmę sobie Gamilighta. Gamilight się zawsze przyda obok. Ja zapomniałem, że ta winda... Nie winda. Ten. Ta łódź podwodna się zawsze rozbija w Endless teraz. Mój cel drzwi numer 500, mój rekord na razie 137. Mam nadzieję, że uda się jakieś dokumenty fajne znaleźć. Powiem, że mi z tego takiego pokoju z tym wielkim aniołem brakuje dokumentu. Jeszcze ketchup jest ze mną dzisiaj. Gamilight jest bardzo przydatny w sumie, bo on jest nieskończony. Będę grał ostrożnie, bo jednak nie chcę szybko zginąć. Że nie będę jakimś lookerlessem kombinował czy coś. Tylko po prostu będę grał tak ostrożnie. Się pandemonium będę starał się unikać, bo no... Umówmy się, kto lubi pandemonium, tak szczerze. Kto lubi pandemonium? O, Heavy Containment chyba. No, Heavy Containment. Dobra, jakby ja chyba mam już wszystkie dokumenty z Heavy Containment. To jest ta choinka, ale mam tą choinkę już. Druga choinka. To jeszcze mi powiedzieć, że to jest trzecia choinka. To jest traktor. O, Navi. Navi pokój jest fajny, nie powiem, że nie. Bo też słyszałem, że w tym Navi pokoju jakoś jest mega dobry loot tutaj w tych szafeczkach. Nie, zostałem oskamowany. Dobra, tam powinienem móc się schować, bo pandemonium... U, nie pandemonium, tylko od ziomek tutaj tamtędy. Jeszcze myślę, że to Chainsmoker będzie. O, sprint! To będzie najgorsze. To drzwi od 400 do 500, bo od tamtych drzwi jest ciągle ciemno. W ogóle pytanie, mieliście kiedyś taką sytuację, że mieliście i hasło, i kartę w jednym pokoju? Mi się to jakoś dwa razy zrespiło tak w ten sposób? No serio? Przecież dopiero co był ten. Dopiero co był Candle Breeder, a teraz jest Candle Brood, serio? O, Chainsmoker. Ej, mówiłem wcześniej, że myślałem, że to Chainsmoker? I... Ej, dobra, ja mogę kontrolować, jaki będzie następny entity, na to wychodzi. Inti. Dobrze, że go usłyszałem. Ale strasznie szybko się zrespił, jakby... Dopiero co Chainsmoker był przecież. No dobra. Nie czepiam się, bo to wiadomo, no, nie ma się czego czepiać tutaj, to po prostu tak jest zrobione. Więc ja uwielbiam tego Gamilighta, on jest cudowny.
Jak on mnie nie zauważył? Ten, no. Bottom feeder. Jezu, bottom feeder. Ale to trzeba tak na szybko zrobić. Ej, od kiedy bottom feeder ma swoją muzyczkę? Ej, ja pierwszy raz to słyszę takie coś. Albo to teraz dodaję, albo po prostu nigdy na to nie zwróciłem uwagi. Siema. Nara. Dobra, zgubiłem tego ziomka gdzieś tam daleko. Nie będzie pandemonium, co nie? A nie, Frogger, dobra. Ale widzicie, mówiłem, że to nie będzie pandemonium i to nie jest pandemonium. A, dobra, wiem, który to jest server farms. Dobra, to są te pokoje. A nie, to jest Ridge, dobra. To jest taki znerfowany Ridge, bo tutaj świecą światła, w normalnym Ridge'u nie świecą. No ale, no. Hasło też da radę. A nie, dobra, mam. Ej, właśnie o tym mówiłem, że jest i hasło, i karta w jednym pokoju. Moim zdaniem trochę nie ma sensu jednak. Bo i tak nie można tego wybrać, jakby cię zmusza do użycia karty wtedy, tak czy siak. Blitz? Dobrze mi się wydawało, że Blitz. O, kolejna latarenka. Nawet tej pierwszej nie użyłem, a już mi drugą dają. Latarenka numer 3, pozdro. Ej, już na 71, o wow. Ej, ja nigdy nie rozumiem, czemu w tych pokojach są fejkowe drzwi, skoro i tak tam się nie ma jak dostać. Dobra, jeśli to jest pandemonium, to easy. No. Nie, znowu Frogger! On tu aż Jezus Maria, teraz się przestraszyłem, że on tu na dół wleciał aż. Ej, dobra, tego to ja się nie spodziewałem, że on tu na dół wleci. Dobra, lecimy. Lecimy, nie śpimy, Boże święta, się przestraszyłem. To jest zwykły tramwaj, bo nie ma tam generatora naprawienia. Dobra, długo to jeszcze będzie tak jechać, czy nie? O, dobra. Dobra, idzie całkiem nieźle, całkiem nieźle. Nie, no oni chyba nie są poważni, że znowu ten ziomek. To jest strasznie dziwne, że nic nie leci. Ej, ja się dziwię teraz, czy jak nic nie leci. Dobra, trzeba rozwiązać zagadkę na IQ. Jeśli to rozwiążesz, to masz więcej niż 1500 IQ. Dobra, i teraz to właśnie. Jakby zrobili kiedyś reklamę Pressure na tym. Na jakby na ten. Że jako gra mobilna, no to tylko osoby z 1500 IQ są w stanie rozwiązać tą zagadkę. O, teraz są te painterowe pokoje. Czy painterowe, jakby wiem, że one stricte nie są painterowe, ale tutaj na razie żadnego pandemonium, co jest niezłe. Słyszałem cię, ziomek. Tak łatwo to ty mnie nie złapiesz. Już się nauczyłem, jak was unikać. Jezus Maria, teraz znajdź tą kartę.
Jest. Dobra, ale mamy pierwszy tutaj już cel, czyli drzwi setne. Ty, czekaj. No nie podniosę. No zaś zagadka na 1500 IQ? Serio? Jak to nie zgasło światło? A, teraz drzwi wybieraj sobie, no. No wy jesteście już niepoważni. Ej, nie! Nie! Dosłownie dostałem pokój z Candlebrutem. Zaraz po Candlebreederze. Zaś Heavy Containment. O, wreszcie światło, dziękuję.
Hej!
Jezus Maria, jak się przestraszyłem tego. Jezus Maria. No ile jeszcze tych ciemnych pokoi będzie? Czemu Endless? Myślałem, Jezu, przez chwilę myślałem, że to jest Painter. Ej, w ogóle teraz tak zacząłem się zastanawiać, bo jakby w normalnym można zabić Paintera, czy nie? No i wtedy na koniec oczywiście Sebastian cię zabija ten, ale o, stan. W Endless nie ma czegoś takiego jak zakończenie. To jest Endless. Więc co by się stało, jakbym spotkał Paintera i go zabił? Wtedy teoretycznie to powinno wyłączyć wszystkie te rzeczy typu turety, searchlights. Ale nie wiem, czy wtedy przypadkiem coś się jednak ze mną nie stanie, bo to wolałbym nie ryzykować jednak. Bo dobrze mi idzie, o dziwo. Dla mnie jest zaskakujące, bo mi rzadko kiedy dobrze idzie. O, kolejny Chainsmoker. Siema, mordo. O, skręcił w prawo. Zapomniałem, że w Heavy Containment przecież nie ma fejkowych drzwi. Jak mi się coś ubzdurało, że w Heavy Containment są fejkowe drzwi? Ty, Painter! Ej, ej, ej! Dosłownie mówię o zabiciu Paintera i spotykam Paintera! Ej, dobra. Ej, ale ej, sprawdzić, co się stanie, jakbym go zabił? Ej, ale nie, ja dosłownie tak mówię o tym.
Goodbye. I'll miss you.
Chłopie, ja po prostu karty szukam, żeby cię ten. Ja nie mogę co uwierzyć. Dosłownie mówię o tym, że chciałbym spotkać Paintera i mógłbym go zabić. I dosłownie spotykam Paintera. <laughs> Jak to jest możliwe w ogóle? Bo ja jakby ja.
Hi. How are you?
No dobrze, jakby. Mogę cię zabić. Nie da się! A, dobra, czyli to zabezpieczyli. Nie da się, no szkoda, ale i tak beka, że ja o tym mówię o Painterze i akurat Painter mi się respi. Ej, dobra, idzie mi mega dobrze jak na pierwsze podejście. Teraz to jest moje pierwsze podejście. O Boże. Mogę zginąć, ale to nie znaczy, że zginę. Udało się! Wow!
Właśnie takie rzeczy lubię. Takie unikanie pandemonium to ja lubię właśnie. To o Blitz. Tu powinien być bezpieczny, co nie? Aha, on jednak po schodach leci. Dobra. Dobra, plan jest taki, że się odradzam. No ja po prostu z tej szafki nie wlazłem. Boże święty. Dobra, i na następnych drzwiach już będzie nowy rekord Endless. Przynajmniej mój nowy rekord Endless. Raczej rekordu świata nie pobiję, bo ja jak sobie czasem grałem, widziałem, że ludzie mają po dwa, mieli czasem po 2000 nawet. W ogóle mi się w głowie nie mieści, że można 2000 drzwi przejść na tym. A przypominam, że od 400 wszędzie jest ciemno. Nie! O Boże. No ja go nie widziałem. No, więc pierwsza próba nie wyszła najlepiej, tak szczerze. Ale totalnie się nie spodziewałem tego, co się stało za drugim podejściem. Na razie udało mi się 138. Dobra, kupiłem sobie Gummy Lighta i Imaginary Frienda. Dobra, to trzeba speedrunem zrobić. Jezu, pokoje z The Hunted, Boże. Nie lubię tego. O, karta, let's go. Mój cel to 500, jestem na 16 drzwiach. Okej, bo wydaje mi się, że to będą fejkowe drzwi. A nie, to są zwykłe drzwi. Oho, coś leci, coś leci. Widziałem, że światło mrygały, nie musisz mi mówić, że coś leci. Dobra, drzwi numer 23. Króliczki! Dajcie mi niebieskiego Imaginary Frienda, proszę! A w ogóle Ketchup, poznaj swoich bracia. Wiem, że wygląda trochę inaczej niż ty, ale... Niebieski Imaginary Friend, let's go! Dobra, mam dwóch Imaginary Friendów, let's go! Ej, ej, mam durny pomysł. Ej, dać im Gummy Lighta. Dobra. Dałem mu Gummy Lighta, dałem mu Gummy Lighta, zobaczymy, co z tego wyjdzie. Najwyżej będę grał jeszcze raz. Daj mi coś dobrego, mordo, daj mi coś dobrego. O! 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 Jedna z najrzadszych latarek w Hadal Blackside. Jakby ona właśnie jak króliczkowi dasz Gummy Lighta, to on ma szansę, żeby ci dać tę latarkę z Graveyard. I ona jest o wiele lepsza niż Gummy Light, bo ona dłużej trzyma baterię. Ej, bo coś nic nie atakuje. Wy macie mówić, jak coś leci, jasne? No, mam nadzieję, że się rozumiemy. O, rozbita łódź podwodna. I hajs w środku. Nie potrzebuję hajsu, bo i tak w Endless nie ma czegoś takiego jak Sebastian. Dobra, drzwi 34, let's go. Ja uwielbiam tego niebieskiego Imaginary Frienda po prostu, jakby on jest cudowny. Jezus Maria, Frogger. Otwieraj te drzwi i vent, dobra. Jezu, jak ja uwielbiam Graveyard. To się Graveyard Light.
Grave Light. Ta nazwa jest ciężka do wypowiedzenia normalnie. To jest jakby taka lepsza wersja Gummy Lighta. Szkoda, że... O Boże. Szkoda, że Grave Light jest taki rzadki. O, karta, let's go. O, zagadka na 1500 IQ. Jezus Maria, Ridge. Pokoje z Ridge'a. Dobra, Grave Light triggeruje Squidlów, co jest minusem. A dobrze usłyszałem World Dwellera. Haha, dobry w to jestem. Siema, Imaginary Friend, masz fajny wyraz twarzy. A nie to co ten czerwony. Ten czerwony ma dziwny wyraz twarzy.
Ja jestem załamana.
Nie! Ej, nie! Ja w to nie wierzę. Znalazłem Gummy Lighta na szafce. Sobie leży. Teraz mam i Grave Lighta i Gummy Lighta. Ej, nie, ja nie wierzę, że to jest prawdziwe. Endless jest tak dziwnym trybem. Idę do kibla, bo mi się nie... O, Blitz, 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 Blitz. Zaś Reach. O Boże, pinki, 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 pinki. Ludzie, wy mieliście mnie ostrzegać, jak coś leci. O, medkit. O, coś leci. Tyle czasu tej karty szukam, że już znowu się coś zrespiło. Pandemonium? Frogger, zaś Frogger! Jezus Maria, znalazłem w końcu, Boże święty. Ja już dosłownie za dużo czasu spędziłem w tym jednym pokoju, wynoszę się stąd. No wy mieliście mnie ostrzegać, jak Pinki leci! Raz mnie uratowali. W ogóle to już trzecie Pinki, tak by the way.
To nie fajnie.
Drzwi 93, idzie dobrze, idzie dobrze. Ej, bo tu... O, dobra, jest szafka, nieważne. Blacksite Administration Room! Drzwi setne! Jezus Maria, wreszcie nie jest ciemno. Króliczki! W Blacksite Administration. Ej, mam pomysł, mam pomysł. Dam im Gamilite'a znowu, dam im znowu Gamilite'a. To... Nie, dobra, ja nie pytam, co tu się stało właśnie. Nie!
Ja mam Tenderfly'a.
Nie! Nie! Nexo Bloxicon! Ej, ale jak rzadkie to jest, ja nie mogę! Ej, ale on sprintem leciał, Boże święty! Jezu, Candle Breeder i muszę karty szukać. No przestań mi mówić, że to nie należy do mnie, to nie należy do nikogo, więc mogę za to wziąć. No jakby ludzie. Ja znalazłem pokoje z The Vaulta, teraz będzie The Vault. W sensie, no to nie jest The Vault, tak stricte The Vault, ale pokoje z The Vaulta. Gdzie jest ta butla z tlenem? Jest!
Hello, where is Tlen?
Dobra, mam. Jezu, bo prawie bym się udusił już. Klipy, które wam za chwilę pokażę, to prawdopodobnie był moment, kiedy byłem najbliżej od śmierci w całym tym podejściu. Czemu to jest otwarte?
A takie kola.
Ej, gdzie są drzwi wyjściowe?
Ją taką
Ja czegoś tu nie rozumiem. Czekaj, bo ja teraz muszę pomyśleć. Mi się zaraz tlen skończy, a muszę pomyśleć. Uduszę się. Biorę sprint, a jakby to... Zginę, zginę. I już mówiłem, że będę miał nowy rekord, no Boże.
I ginę, bo nie wiem, gdzie jest. Tu są drzwi! Przeżyłem! 40 HP. Jezu, dobrze wcześniej tego medkita znalazłem, bo bym teraz miał 40 HP do końca rundy. 141. Ej, mam durny pomysł. Żeby dać im Necrobloxicon.
Go?
Mam Rave Lighta, mogę ryzykować, to robimy to. I Amina, okej. Zabiłem trzy króliczki jedną miną. Został jeden tylko. Ostatni przedstawiciel gatunku króliczków z pokoju 143. Ja i tak nawet tego Necrobloxicona jak mam, to nawet go nie używam, bo ja preferuję latarki niż latarenki. A 60! Ten run nie może być rzadszy niż to! To się nie dzieje! To się nie dzieje! O, heavy containment! Jezu, Candle Brute na kartę, Boże święty. Mam kartę, let's go. Pandemonium. Leci czy nie? O, leci, dobra. Ja tu walczę z Pandemonium, a Imaginary Friendy się kłócą, Boże święty. Już się trochę nauczyłem Pandemonium. O, dobra. Udało się, let's go. 163. Turret, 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 turret. O, nawet mnie nie zauważył, XD. Jezus Maria, tu się... Ziomek się tu jara. Nie wiem w ogóle, po co dalej liczę te drzwi, skoro tutaj turety. Nie, nie, nie. Czy to jest Painter? Drugie podejście! I drugi raz Painter! Nie mogę. Nie mogę w to uwierzyć po prostu. Który to już jest Frogger? A, tu się nawet nie da wejść, okej. Ja dosłownie przez cały run używam tylko tej jednej latarki. Ej, dobra, będę miał na pewno achievement za 250 te drzwi. Harbinger! Nie wie... Harbinger! To jest tak rzadki entity. Drzwi 200. Pokój na Code Breacher. Nie mam Code Breachera. A, Gauntlet. Ej, nie dość, że turety, to jeszcze Candle Breeder. Ej, znalazłem tego, krucyfiksa z Doorsów. Zauważyłem, że usunęli to, że trzeba Code Breachera, żeby do krucyfiksa się dostać. Coś leci. Który to już jest Frogger? Może być piąty. Zastanawiam się, kto nie umie liczyć. Ja nagrywający to? Czy ja montujący to? Zastanawiam się, czy w ogóle może się hasło zrespić u Candlebroota. No trochę to by nie miało sensu, bo to chyba by było za mało czasu, żeby wpisać kod, zanim do ciebie dojdzie. Prawie mnie walnął. Candle Breeder będzie ciągle za mną łaził. No Boże, Squidla się przestraszyłem. Mam 32 HP. Proszę, żeby gdzieś tu był medkit.
Jest! Jezu, jak nienawidzę tej ściany, przez którą można przechodzić. Znowu pandemonium. Elegancko. Jezu, dopiero co pandemonium było, czemu znowu coś leci? Nie, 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 nie wierzę. Defibrylator. Latarka mi się glitchuje. Do rury! Już trochę zaczyna głowa boleć od tego pressure. Ja się zastanawiam, po co mi ten defibrylator. Kolejny Wall Dweller. Ej, jakbym wiedział, że Pinky leci, to specjalnie bym zostawił tego Wall Dwellera żywego, żeby go Pinky zabił. I on się zaczął regenerować, no moja głupota jest niepoważna. Czy to jest kolejny gotlet? Oczywiście, że tak. 300! Ej, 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 ej. Czekaj, bo tam był Wall Dweller i Angler. Jest! Wall Dweller zginął. Mam ten. Wall Dweller Chunk. Ej, ale pierwszy raz, jakby tak naturalnie, zdobyłem Wall Dweller Chunk. Kolejny Candle Breeder, który w ogóle się zglitchował. I teraz dosłownie na każdych drzwiach jest Wall Dweller. Jakby dobrze mi idzie, już znalazłem sposób, żeby się uleczyć, bo Wall Dwellera zabiło. Ło, 500 znalazłem. Nie, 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 nie wiesz. Kolejnego Gamilite'a znalazłem. <laughs> Nie no, jakby przyznaję, to było w pokoju na Code Breacher, co sprawia, że trochę większa szansa na to jest. Ale i tak, drugiego Gamilite'a znalazłem. Jezu, zbliżam się do najtrudniejszego momentu Endless. Nie, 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 nie wierzę po prostu.
Cały plecak.
O Boże, Gotlet. Chodź, Ketchup. Właśnie, Ketchup, dasz radę. Zdaję sobie sprawę, że ciężko tyle chodzić na takich króciutkich nóżkach, ale no cóż. Heavy Containment numer 3, no co jest? <laughs> Boże, zaś Candle Brood! Gamilite'a opuściłem. O, Blitz, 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 Blitz. Okej, już nie ma Blitza. 379. Ja jak miałem ten, od tych squidlów miałem mało damage'a, to ja myślałem, że już jestem stracony. Dobra. Czekaj, które są teraz? Nie, nie widać, bo Angler zgasił światło. Ale za kilka drzwi zaczyna się najtrudniejszy segment Endless. Czy to są drzwi z Doorsów?
Znalazłem drzwi z Doorsów. Okej. Teraz zaczyna się horror. Tych ostatnich 100 drzwi wam nie będę pokazywał, ponieważ no, nic nie mówiłem, bo byłem już zmęczony, pressure, też byłem skupiony, żeby przypadkiem nie umrzeć. Więc się po prostu nie odzywałem, więc nie widzę sensu, żeby wam to pokazywać. Z ważniejszych informacji to tylko tyle, że Frogger Counter teraz wynosi 11. 7, 8, będzie 500. Będzie 500. Dawaj, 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 dawaj. Jest! Premium payout. Dobra, wiesz co, Painter? Zabij się już mnie. Już udało mi się. O, masz. Premium payout. Udało się. No, więc jak widzicie, udało mi się to zrobić za drugim podejściem, czego się zupełnie nie spodziewałem. Mimo wszystko mam nadzieję, że dacie łapkę w górę i suba, jeśli wam się spodobało oczywiście. Jeśli nie, to no przykro mi, no. Możecie pisać w komentarzach, jakie jeszcze wyzwania w Pressure mogę zrobić. No, i do następnego.